Cześć kochani! Dzisiaj występuję z moim małym pomocnikiem.
Cześć.
I dzisiaj będziemy razem szykować dla Was coś pysznego. A co to będzie?
Dobrze. Suszone jabłuszka.
Prażone jabłuszka. Mogą być suszone, ale chodzi nam o prażone jabłuszka. I co potrzebujemy do naszego dzisiejszego przepisu?
Do tego przepisu potrzebujemy sok z cytryny, cukier waniliowy,
Tak. Który robiliśmy w jednym z poprzednich odcinków.
cynamon, normalny cukier i posiekane jabłka.
Tak. Dokładnie. Jabłka według przepisu powinny być posiekane na kostkę wielkości 1,5 na 1,5 cm. Ja posiekałam sobie tak, no jak będzie, tak będzie. Więc przechodzimy do pracy. W pierwszej kolejności wrzucamy wszystkie jabłuszka do naszego.
Pojemnika miksującego.
Zgadza się. Ma być ich kilogram, a ile będzie, to zaraz się okaże. Nie wiem dokładnie. No, wsypujemy. No, słuchajcie, wyszło tak niewiele powyżej kilograma. Tak, jabłuszka już mamy, tak?
Już
W dzbanku. I teraz w następnej kolejności będziemy wlewać
sok,
z cytrynki. Tak, no proszę, wlej sobie tam powolutku. Super. Teraz to już ja troszeczkę odmierzę tego cukru. Podaj mi cukier.
który
A może być najpierw ten. Więc dodajemy sobie troszeczkę cukru waniliowego.
ja wsypię.
Włączymy, nie kochanie, ja wsypię, żeby nam się tutaj o. Ogólnie to tak, cukru jako cukru ma być 80 gram na ten kilogram jabłek, więc tak sobie damy, dam sobie z 10 gram cukru waniliowego i tam dosypiemy jeszcze tego cukru. O, jeszcze troszkę.
8 gram,
Och, niech będzie. I dosypiemy sobie, ponieważ jabłka nie są bardzo kwaśne, ani nie są zbyt słodkie, znaczy bardzo słodkie, więc dosypiemy sobie jakieś 60 gram, myślę, cukru zwykłego.
11 gram. Ile?
60. O, ho, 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 troszkę, ale to nic.
Nie będziemy się bawić, czekaj.
Będzie pysznie. Kochani, jeszcze dodaję sobie, nie potrzeba, dodaję jeszcze trochę cynamonu, ponieważ wiemy o tym, że cynamon jest nieodzownym kompanem jabłek, bynajmniej jak u nas, bynajmniej u nas w domu tak jest, więc dosypiemy jeszcze cynamonu, ponieważ jabłka te będziemy no, zazwyczaj pewnie używać do szarlotki lub po prostu do naleśników.
Odmierzę to.
Więc dosypiemy sobie tak, o, troszkę tam na oko tego, żeby też nie za dużo, bo wiadomo, co za dużo to niezdrowo. Ok, mamy już wszystkie składniki, tak?
Mamy.
Więc wychodzimy teraz sobie z wagi i wracamy sobie do panelu głównego. I teraz jabłuszka te, oczywiście tutaj już zamykamy, jabłuszka będziemy sobie prażyć przez 7-8 minut. Damy sobie,
Po prostu ostatnio trochę.
no, zmniejszyć na 8 minut daj.
11 minut.
Jeszcze na 8. Ok, tutaj włączamy sobie
Ile?
na 100 stopni, tak, bo po prostu będziemy to gotować, prażyć, więc musi być 100 stopni. Super. A tutaj wchodzimy na obroty na 2, prędkość na... Nie, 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 powolutku. Tutaj musimy dać obroty wstępne przede wszystkim, a następnie musimy dać na dwójeczkę. I tak, kochani, przez 8 minut nasze jabłuszka będą dochodzić do siebie. Za 8 minut się spotykamy. W międzyczasie trzeba sobie przygotować słoiczki, do których będziemy nasze gotowe jabłuszka dodawać. Do zobaczonka.
Już jabłuszka nam się zrobiły.
Tak.
No.
Teraz zaglądniemy sobie do środka, jak one wyglądają. Nie rusz, nie, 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 bo jest bardzo gorące. Dobrze. Jabłuszka wyglądają bardzo, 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 bardzo fajnie. Już Wam pokazuję. Są takie. Parują, bo jeszcze gorące. Pachną obłędnie cynamonem.
Pokaż.
Powoli. I teraz te jabłuszka wystarczy
Przelać do słoiku.
tak, przełożyć do słoiczków i odwrócić je do góry dnem, ponieważ zapakujemy gorące jabłuszka do słoika, nie musimy ich już pasteryzować. Wystarczy, że one po prostu gorące, wrzące wręcz wejdą do słoika, słoik będzie zakręcony, odwrócony do góry dnem i to nam wystarczy. Tak, pakujemy jabłuszka
Przyglądajcie się uważnie.
do słoiczków. Ręcznik papierowy, kawałeczek byś mi przyniósł.
Dobra?
Ja będę pakowała do słoiczków. To jest, słuchajcie, taki sezon jesienny jest właśnie świetny na przygotowywanie takich różnych przetworów.
Jeden? Jeden czy dwa? Proszę.
Tu jabłka, właśnie jest bardzo dużo różnych odmian jabłek. To, kochani, jak je dacie Jabłuszka, od tego, jakie dacie jabłuszka, zależy po prostu ilość cukru, który będziecie wykorzystywać do tego przepisu. Zakręcamy mocno i odwracamy do góry. Po prostu. W taki sposób to robimy.
Ja tutaj czekam.
Zaraz jeszcze skosztujemy sobie, jakie te jabłuszka nam wyszły. Fakt, że są gorące, no ale...
Ja skosztuję i wam powiem, czy smaczne.
Dokładnie. Tak, czuć świetnie cynamon. Bardzo dobrze czuć nasz cukier waniliowy, który, jak już wspominałam, robiliśmy razem. O, zakręcamy i odwracamy.
I ostatni słoiczek został, a ten słoiczek jest dla was.
Mam ostatni słoiczek, ale widzę, że jeszcze jeden słoiczek, nie cały będzie, ale
Będzie cały, cały dla nich.
hops. Jeszcze nam tu troszkę zostało, ale ja myślę, że to nam po prostu zostanie. To się zsiądzie i wykorzystamy sobie do naleśników do obiadu. O, także kochani, z kilograma jabłek, no kilograma z kawałkiem. O, zostaw, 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 zostaw tu, bo to jest wrzątek.
Dobrze, ja tutaj wam odłożę.
Z kilograma z kawałkiem wyszły nam 4 takie słoiczki, plus jeszcze odrobina, którą przelejemy do miseczki i którą po prostu wykorzystamy faktycznie do naszych naleśników, które będziemy zapewne robić jutro na obiad. Czy jest smaczne? Już Wam mówię, czy jest smaczne.
Ja też wam powiem.
I jakie wyszły jabłuszka.
Ja bym na końcu powiem, bo to będzie.
Jest świetne, naprawdę świetne. Jabłuszka są super mięciutkie.
Pokaż.
Nie są ani rozgotowane, ani zbyt twarde.
Pokaż.
Dmuchaj, dmuchaj.
Bardzo dobre.
Jest naprawdę świetnie. Myślę, że takie jabłuszka, jak będziemy chcieli na szybciutko zrobić szarlotkę, to jak najbardziej możemy na ciasto te jabłka wyłożyć. Dziękuję, że jesteście. Po raz kolejny dziękuję. Cieszę się, że jesteście ze mną, z nami. Jeżeli podobają Wam się moje odcinki, czy też jako, że jestem sama, czy jak jestem z moim małym pomocnikiem, dawajcie znać. Na pewno będziemy nagrywać więcej odcinków różnych dla Was. I jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, że jesteście i do zobaczenia niebawem.
I zachęcam Was do subskrybowania kanału i do lajkowania.
Też zachęcam. Pa!